Witam serdecznie, drogie byczki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Dzisiaj troszkę wcześniej, bo już się boję o ten prąd, <laughs> kurczę, żeby Wam zrobić. O, nie chcą mi się karty roztasować dla byczków. Co to się będzie działo? Zaraz zobaczymy. A może nic, może coś fajnego, ale nie chcą karty się, nie chciały się stasować. Co dla byka? Byk w swojej energii. Byk się walczy. Byk walczy. Przepraszam najmocniej, byk, byk, byk walczy z trygonem wody. Byk walczy z trygonem też ziemskim, bym powiedziała, ale może też walczyć z, i to jest takie wielkie utarczki u byka, słuchajcie, z trygonem powietrza. Powiem tak, jeżeli, jeżeli gdzieś tam jest walka, prawujecie się, prawujecie się z trygonem albo tęsknicie, tak, bo tutaj jest tak, za trygonem wodnym byk tęskni, ale jednocześnie jest, czuje się skrzywdzony, za trygonem, słuchajcie, ziemskim, no to tu chodzi o jakąś kasę oczywiście, a jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o trygon powietrza, no to tutaj to jesteście boleśnie trochę pokiereszowani, moi drodzy, i wy, i znak, i, i znak tutaj do was przeciwny. Powiem tak, urzędy, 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 drogie byczki, w tym tygodniu proszę płacić to, co jest należne, bo tutaj się przyjdzie, ktoś upomni, poza tym jakaś kontrola się szykuje, widzę, że to jest kontrola i myślę, że nie dla tych, którzy nie będą przygotowani, możecie się nie obronić, bo tutaj jest pokazane, że dla urzędu pieniądze lub trzeba oddać pieniądze do urzędu. Jeżeli chodzi dla byka, i byk tutaj patrzy, że chce coś stworzyć, byk chce się w jakiś sposób odrodzić na każdej płaszczyźnie, czy są to uczucia, czy, są, czy jest to praca, czy jest to zdrówko nawet, moi drodzy, to wydaje mi się, że uda Wam się bardzo ładnie, natomiast będziecie, będziecie musiały troszeczkę zejść bardziej na ziemię, bo mimo, że jesteście bardzo przyziemnym znakiem, ale takim uparciuchem, tak, czyli ja sobie postanawiam, że tak jest i to jest nieważne, czy to jest realne, czy nierealne, no to ja sobie, to ja brnę w to. A tutaj są karty wyboru w tym tygodniu, słuchajcie, i trzeba będzie uważać. Szczególnie dużo spraw urzędowych, o tak bym powiedziała, dla byka. Urzędowych coś do zapłacenia przede wszystkim, bo inaczej, bo to jest tak jakby taka walka, nie wiem, czy z urzędami, czy z kimś walka, ale, ale jest coś do zapłacenia dla byka w tym tygodniu. Jeżeli sprawy urzędowe, to przyjdzie Wam się jeszcze pobor-, znaczy, przepraszam, sprawy sądowe, drogie byki, to przyjdzie Wam się jeszcze poborykać. Jeszcze nie zapadnie, wydaje mi się, że nie będzie jeszcze w tym tygodniu, jeżeli sprawy takie typowo sądowe, to nie zapadnie wyrok, bo to jest jeszcze czegoś tam brakuje, coś tam się po prostu zadziewa i tak bym powiedziała, ale jeżeli są urzędy, urzędy nie bardzo pozytywne, o tak bym powiedziała, urzędy pozytywne tylko, znaczy urzędy tylko i wyłącznie nastawione na kasę, bo mamy królową denarów, rycerza denarów, trójkę denarów, moi drodzy, więc tak naprawdę, ale uda się Wam znaleźć, to jest taka pociecha, drogie byczki, że uda Wam się w tym tygodniu znaleźć jakąś taką bramę do ominięcia czegoś. Jeżeli będą to większe pieniążki, to po prostu w jakiś sposób, czy trygon wody Wam podpowie, czy trygon ziemski Wam podpowie, jak coś ominąć lub jak coś przedłużyć, jak, Jak do czegoś podejść, żeby nie po prostu nie, żeby to tak nie bolało jednorazowo dane wpłaty, tak, ale bardzo mi się tutaj pokazuje mocno tutaj to jest, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, pra, znaczy o pracę, ogólnie o sprawy takie bytowe, no to sprawy urzędowe. Jeżeli chodzi o pracę natomiast, moje drogie byczki, to tu mi się pokazuje jakieś tworzenie, wasza mądrość życiowa. Wasza mądrość życiowa będzie bardzo wysoko, bardzo wysoko ceniona, o tak bym powiedziała. Czyli jesteście, jesteście rozpatro-, rozpatrywane jako kandydaci tak do zostania, czy do, czy do piastowania jakiegoś innego stanowiska, myślę, że o szczebelek wyżej, natomiast jesteście, jesteście w tej chwili obserwowani, ktoś na was patrzy i myślę, że nie ma co walczyć, bo to jest taka walka, z, taka walka wewnętrzna, nie wiem, jeżeli pracujecie gdzieś w korpo, no to uważajcie, bez sensu, po prostu dokonujcie zdrowych wyborów, a i tak zostaniecie, wydaje mi się, że zostaniecie docenieni i zostajecie w pracy, ale będziecie bardzo, bardzo, albo ogólnie jesteście bardzo samotni w tej pracy na chwilę obecną, moi drodzy. Jeżeli chodzi tutaj o byczki, no to byczek, <clears throat> jeżeli sprawy rozwodowe, no to się jeszcze nie, jeszcze się nie zakończą. Jeżeli jakieś romanse, ktoś, byczek marzy, marzy o trygonie wodnym, no to uważaj, byczku, bo z tego tytułu możesz mieć, możesz mieć wielkie kłopoty w przyszłości. Jeżeli chodzi o zdrówko, wydaje mi się, że jakieś problemy z kręgosłupem, słuchajcie, z kolanami, tutaj z ręką i z bólami głowy odchodzą, czyli coś się polepsza, coś się zadziewa dobrego, znajdujecie jakiś dobry sposób, czy dobrego fizjoterapeutę, nie wiem, zwał to jak zwał, to już Państwo pod siebie podłóżcie, ale znajdujecie i jest coś bardzo, bardzo fajnego takiego, że pomaga Wam, pomaga Wam w leczeniu, czyli jakaś nowa metoda leczenia, coś się, czy coś przeczytacie, bo tu też jest, tu jest tworzenie, czyli mamy tu książkę, tak, więc coś przeczytacie i będziecie mądrzejsi o to i, i zastosujecie sobie takowąż terapię. Nie ma nic aż takiego, słuchajcie, byczki, złego. Jeżeli zdrówko, to tak jak mówię, bardziej wyzdrowienie niż, słuchajcie, niż, niż, ale powiem teraz tak jeszcze, moi drodzy, że jest taka historia, że dla byczków, które romansują sobie, dla byczków, które romansują, posłuchajcie mamy, posłuchajcie mamy, bo mama, mama coś przeżyła, mama czy starsza osoba, ale jest to kobieta w szczególności, chociaż mógłby być mężczyzna, może być, bo karty są dualne, ale bym nastawiała się na starszą kobietę, wdowę lub rozwódkę, lub kobietę wiedzącą, co to jest samotność i odpowiedzialność za życie swoje i dzieci, tak? Czyli posłuchajcie tego, co ma do powiedzenia, bo ona coś już przeszła, ona coś już przeżyła, moi drodzy, i warto tutaj się posłuchać, z nią porozmawiać, bo ma wiele do powiedzenia i są to mądre rzeczy, bo dzięki niej coś się, coś się zadzieje dobrego, dzięki niej coś się połączy, dzięki niej coś się stworzy i dzięki niej do, do czegoś złego nie dojdzie, o tak bym powiedziała, moi kochani. Ale są też śluby tutaj, tu widzę śluby, łączenia, łączenie, ale takie trochę samotne, tak jakby byk, jestem w związku, ale jestem troszkę samotny, tutaj idę się wygadulcować w jakiś tam sposób, idę się wygadulcować, czy do kogoś z rodziny, czy nie wiem, czy być może do psychologa, tak, ale, ale jestem samotny w tym tygodniu, także tak to widzę, drogie byczki. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, do kolejnego czytania. Buziaczki, hejpa.